Dzień dobry, proszę Państwa. Jestem do Was z szybkim apelem. Apelem w imieniu psów niepełnosprawnych, małych, dużych, starszych szczeniąt. Kochani, coroczna akcja z prenumeratą Zwierciadło. 500 000 do zebrania na cały rok jedzenia dla psiaków. Mamy 10 dni, tyle zostało. Mamy 20 i 4600 sprzedanych prenumerat. To jest ogromna ilość i za każdą prenumeratę bardzo dziękuję. Jest Was rok w rok coraz więcej. Coraz więcej osób wspiera, ogląda, adoptuje. Jest nas ponad milion na wszystkich mediach społecznościowych. Proszę Was, 36 zł dla tych zwierzaków. To jest, nie wiem, zestaw z McDonalda czy dwie paczki papierosów, nie palę, więc chyba nawet półtorej. Bardzo, bardzo Was proszę, bo z dnia na dzień jest coraz gorzej, z dnia na dzień jest coraz bliżej, a mamy niepowtarzalną szansę.